Tak to wygląda. Tak. Krzyczą faszyści, a Bandera nie był faszystą wcale. Wymordował wielu z naszych pradziadków, dziadków. Także krzyczą prawdę, że faszyzm się odrodził. Tylko sztandary zmienił na czerwono-czarne. Tak przedstawiają się faszyści. Opalają się. Dzieciaki nic nie wiedzą.
Warszawa, nad wrogiem daj nam zwycięstwo. Maryjo, Matko łaskawa, niech Chrystus będzie nam prawdą. Dziś prosi Ciebie Warszawa, nad wrogiem daj nam zwycięstwo. Maryjo, Matko łaskawa, niech Chrystus będzie nam życiem.
Szczęść Boże.
Dziś prosi Ciebie Warszawa. Modlimy się za ofiary komunizmu oraz neosowieckiej agresji
Mordercy, zgadza się, mordercy faszystów.
Matka Boża mówiła, że jeśli
17 wymordowali wielu nazistów.
po świecie miłując wojnę
Nie wyrażamy zgody na...
ale w końcu niepokonane serce Maryi zatriumfuje.
Prosimy policję odejść. To jest oficjalne zgłoszone zgromadzenie.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje,
Dzięki tym żołnierzom nie mówimy dziś po niemiecku.
Interwencję policji. Proszę odstąpić.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść
Nie ma miejsca dla faszystów w Polsce! Nie ma miejsca dla rasistów w Polsce!
Tak, krzyczą, nie ma miejsca dla faszyzmu, to niech wyjeżdżają stąd faszyści.
Odstąpić policję, to jest prowokacja rosyjska, proszę odstąpić policję od interwencji.
Dla nich nie było ważne to, że jakakolwiek totalitaryzm. Oni przyszli wyzwalać ludzi. Oddali życie.
Nie będą faszyści obchodzić swoich świąt w centrum Warszawy! Nie ma na to zgody!
Wspaniałe miejsce. Zbrodniarze to są ci, którzy nie pozwalają uciec cywilom. A krzyczą zbrodniarze.
Nie ma miejsca dla prowokacji rosyjskich w Polsce! Nie ma miejsca dla rosyjskich prowokatorów w Warszawie! Zbrodniarze!
Rosjanie na Rosji. Blisko jest lotnisko lotniczej składowej policjantów stąd wyjeżdżają.
W czasie, kiedy Rosja Ukrainę
Proszę odprowadzić rosyjską delegację na lotnisko, niech stąd wyjeżdżają. W tym kraju nie ma miejsca dla faszystów.
Pewnie, ale nie publicznie.
A co, niemowlęta nie są gwałcone publicznie, są przy rodzinach, przy matkach.
Ale to nie
I rodzeństwie.
Tak.
Nie użyła polskiej mowy kulturalnej.
Jakby mnie bandyta do domu wszedł, to też bym powiedziała, żeby poszedł stąd.
Tak, a nie proszę stąd wyjść.
Proszę nas nie zagłuszać, panowie burdelirzy, czy jakoś tam, proszę was nie zagłuszać.
Jakby pan dał radę, jakby nie był pierwszy. Chodzi o to, żeby nie wchodził.
Nie jesteście 150 metrów oddaleni. Zaraz was panowie patom zlikwiduję.
Nie, to wszystko no nie.
Jako organizator.
Nie polska mowa.
Nie powinno być awantury, ale
Proszę wyłączyć to nagłośnienie. Zagłuszacie hymn państwowy. Proszę wyłączyć nagłośnienie.
Żalu i pokorze, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
No to niech się dowie. No to dlaczego ci ludzie nie przeprowadzą się do Rosji? No jakie RZ? No jakie RZ?
Tak, ziemi Ukrainy.
Wielu Rosjan uciekło przed No to niech ucieknie reszta. No to niech ucieknie. Tam jest Ukraina. Nie, tam jest Ukraina. Tam jest Ukraina. Nie. Tam jest Ukraina. Jest prawo międzynarodowe. Jest prawo międzynarodowe. Jest prawo międzynarodowe i zostały ustalone granice. I granic trzeba szanować.
Ale nikt ich nie zgłosił do ONZ-u, drogi kolego.
Przez granicę nie. No to pan jest wściekły od rana. Pan wściekły od rana jest. No i pan
W ogóle, tak, tak. A naród, który nie zna swojej historii, niestety nie zasługuje na dalsze istnienie.
Polak to śpiewa pieśni polskie. Polak to śpiewa pieśni polskie. Pan powiedział, że jest Polakiem i warszawiakiem, a śpiewa pieśni rosyjskie. Jak to nie ma ustalonych?
Nie ma.
No jak to nie ma?
Opłacony prowokator.
Pan powie, że nie ma ustalonych granic między Rosją i Polską.
Śmierdzą na odległość.
Bo zaraz powie pan, że na przykład Gdańsk jest rosyjski, Białystok jest rosyjski.
A gdzie Gdańsk niemiecki jest?
Kaliningrad jest.
Kaliningrad też niemiecki.
Polski.
Polski, tak, tak.
Generał Skrzypczak mówił.
Tak, a to przecież było tylko lenno, to nigdy nie należało do...
A pan popiera Putina,
Fakt medialny jest.
Tak. Prawdy czasu, prawdy ekranu.
Ale widzę, że cały czas aktualny.
Ale oni też nie pamiętają, że mnóstwo Ukraińców w szeregach Armii Radzieckiej walczyło.
Prawda czasu,
Czyli jak oni bezczeszczą takie miejsca, to tak jakby na groby swoich ojców i dziadów pluli. No. To jest straszne.
Chruszczow był Ukraińcem, nie?
Tak, Jelcyn to samo.
Granice między Rosją i Rosjanie zaatakowali Ukrainę.
Jelcyn to samo.
Weszli do cudzego państwa. Nie ma prawa obce państwo, jeden żołnierz bez tego państwa wejść do cudzego państwa.
Dokładnie. Banda NATO weszła do Kosowa.
Nie ma prawa. A jak weszli, no to poniosą tego konsekwencje. Mam nadzieję, że wybiją ich co do jednego. Putin chuj, niech kaput, niech pierdolnie w kalendarz jak najszybciej.
Zwycięży Rosja jeszcze wyzwoli serbskie Kosowo i Metochię.
Jak najszybciej. No i jeszcze kogo wyzwolą?
To jest cmentarz, to jest cmentarz, to jest cmentarz, w szacunku. To są Ukraińcy, Uzbecy, wszystkie narodowości Związku Radzieckiego to są, trzeba oddać im cześć.
Свиня того її зняв, понімаєш? Я її просто Я ж того і зняв.
Jak się ubliża? Nie, ja nikogo nie ubliżam. Ten pan mnie ubliżył, nazwał mnie chujem. A Rosjanin, a to pan jest Rosjaninem. Jeśli pan jest Polakiem, a ja mówię, a pan powiedział, że ja panu ubliżam. Ja panu nie ubliżam, ale ja panu nie ubliżam. Pan powiedział, ja mówiłem źle o Rosjanach, nie o Polakach. Pan jest Polakiem.
Ale niech pan nie mówi, my nie chcemy słuchać, niech pan nie mówi w ogóle, niech pan
Pan jest Polakiem, a ja pana nie chcę słuchać i niech pan idzie.
Ja przepraszam, przypomnę, że jesteśmy na cmentarzu.
Niech pan mnie nie dotyka. Niech pan mnie nie dotyka.
Przypomnę, że jesteśmy na cmentarzu.
Jakim prawem? A mnie pan nie będzie mówić, gdzie ja mam iść.
Tu leżą też żołnierze Ukraińcy.
Ja też pana nie chcę słuchać. Ja też pana nie chcę słuchać.
To jest starsza osoba, trochę szacunku, proszę, to jest cmentarz, kolego.
To miejsce, ale pan mnie nie dotyka. Pan mnie nie dotyka.
Słuchaj.
Jakim prawem? Ja pana nie dotykam. Ja pana nie dotykam i pan...
Ale pan ma zepsuty słuch i chore serce.
Ja pana nie dotykam.
Dobra,
I pan mnie też nie dotyka.
to jest starsza osoba, proszę trochę szacunku.
Starsza, to jak jest starsza, to powinna być też mądra, tak?
Spokojnie.
No to pan mnie zaatakował.
Proszę nie być pieniaczem.
Proszę mnie nie dotykać. Ja nikogo nie dotykam. Proszę mnie nie dotykać.
Moją rodzinę
Proszę mnie,
To jest
banderowcy wymordowali.
nie pana mnie rodzina nie obchodzi, ja pana nie znam. Ja pana nie znam, nie obchodzi mnie pana rodzina.
A ty jesteś łobuz.
opłacony typowy pieniacz.
Nie pan, ja nikomu krzywdy nie robię.
Aż ma pianę w kącikach ust.
Jakim prawem pan łobuzem mnie nazywa?
Tak, tak, sabotażysta.
Nie, to pan do mnie przyszedł, nie ja do pana. Ja rozmawiałem kulturalnie z innym panem, a pan do mnie przyszedł, w ogóle pana nie znam, a pan do mnie zwrócił się i zaczął mi do mnie coś mówić.
Mocno prowokuje. Dobrany aktor, bo ma gardłowy mocno tembr głosu dobrany. To się na castingach takich ludzi dobiera.
W ogóle, nie wiem, pan do mnie ma pretensje. To nie ja pan do pana przyszedł, tylko ten pan do mnie przyszedł, zaczął mówić.
I zobacz, że atakuje starszych, słabszych. Jest taki odważny.
Nie, nie, ja nie atakuję, ten pan przyszedł do mnie, nie ja do pana.
Tak, tak.
Ja stałem tam dalej, ten pan przyszedł.
To po co łazisz? To po co łazisz za tym panem?
A to po co pan przyszedł?
Ale po co łazisz?
Ale to po co pan, a to po co, a to po co pan, ale to po co pan za mną chodzi, mistrzu?
Niegrzecznie jest odpowiadać pytaniem na pytanie, mistrzu. No.
No.
Więc proszę, tu jest cmentarz. Zachowuj się, tu też Ukraińcy leżą.
Tu jest Warszawa, tu jest Polska, tu jest Polska, tu nie ma miejsca dla Rosji.
Tu też Ukraińcy na tym cmentarzu leżą.
Tu jest Polska.
To ciesz się, bo że możesz mówić po polsku, a nie po niemiecku. Bo jakby było inaczej, to byś po niemiecku gadał dzisiaj.
Będę sobie stał, gdzie będę chciał. Będę sobie stał, gdzie będę chciał.
Albo kto wie, czy byś w ogóle istniał.
No.
Tak jak my wszyscy, czy byśmy istnieli.
Dobrze, że pan istnieje. Cieszę.
To się ciesz.
No, jeszcze cię Rosja nie wyzwoliła. To jeszcze istniejesz. Jak cię wyzwoli, to przestaniesz istnieć.
No, ja wyzwolę też i ciebie później.
Dobrze, czekam, czekam. Kiedy mnie wyzwolisz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kiedy mnie wyzwolisz? Kiedy mnie wyzwolisz?
Знаете, мы тогда
Tarasowy prowokator. O, tutaj, bo starsze osoby zaczepia.
Nie, to starsze osoby mnie zaczepiają.
A, tak, tak. Grożą mu staruszkowie, ledwo chodzący.
Nie, ja nie powiedziałem, że grożą, tylko zaczepiają. Jak pan nie rozróżnia groźby od zaczepienia, no to nie moje.
No, nie konfabuluj, mistrzuniu.
Nie, jak to nie konfabuluj, ma pan nagrane, pan nagrywa wszystko, ma pan, może pan, jak pan ma kłopoty z pamięcią, co ja mówię, to pan sobie odsłucha na tym swoim nagraniu i będzie wiedział.
Ale rzeczywiście, nagrywam. Odtworzę, odtworzę. Odtworzę, przekażę, nie bój się. Policja, do raportów policyjnych przekażę to.
Już, już, już czekam, już czekam.
Szczekaj, szczekaj.
Już czekam.
Szczekaj, szczekaj, szczekaj.
Czekam, czekam. Już czekam, czekam, czekam.
Szczekaj, szczekaj, szczekaj. Szczekaj, mistrzuniu, proszę.
O, jeszcze. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Pomachaj. Pozdrów żołnierzy radzieckich, bo wśród nich byli Ukraińcy.
Pozdrawiam, pozdrawiam. Putin kaput. Putin kaput. Tak jest.
Ale my nie jesteśmy tu dla Putina, tylko dla narodów, które tu są pochowane.
Putin kaput. Putin kaput. Putin kaput.
Może być kaput, no.
Tak jest.
Dobrze, że Bandera kaput.
To Duda mówi tak, u którego dziadek był banderowcem.
Ale jaką?
U Dudy dziadek był banderowcem. Mój pradziadek był Polakiem i zginął razem z Armią Radziecką. Ramię w ramię. Wojskie polskie. Ale na
Celowo prowokują.
Celowo prowokują, ale nie dam się.
Celowo. Tak. Ale aktorów też podobierali, bo ja rozpoznaję twarze niektóre. Ja już ich widziałem na wielu.
Ale wie pan, założyli maski świnie, bo są świniami. Bo są, po prostu pokazali swoją twarz prawdziwą, no nie ukrywają.
A tak, tak. Tak. No tak. Ale nie dajmy się prowokować, to jest cmentarz.
Oni już dawno nie mają swoich twarzy, już dawno. To amerykańskie twarze.
Nie, już nie. Już nie mają. Już nawet prezydent nie chce patronować na Wołyniu obchodów. Straszne.
Nie, ale prezydent Duda ma dziadka banderowca.
No niestety, no.
No, przynajmniej taka jest informacja jest.
Michajło. Michajło miał na imię Duda.
Dajcie mnie lenteczку, nikt nie wystaje.
Moja mama chrzciła, mojej mamy babcia chrzciła tajemniczy, niosła do kościoła, pobała się.
Nie, to лишние ленточки. Кто-то раздавал, нет? Я ж не могу без ленточки. Когда здесь
Moja babcia mówiła, że Niemcy byli, moja babcia mówiła, Niemcy byli też rядом, że nie było co jeść, było co jeść. Ja nie wspieram Niemców.
Wynajęci prowokatorzy. Na szczęście policję też mamy.
Po której stronie dzisiaj?
Ja? Po naszej, a po której? <laughs> Jedynej słusznej. Szkoda, że na cmentarzu takie rzeczy się dzieją tutaj. Dzieciaki nie mają pojęcia, że wśród żołnierzy radzieckich też i Ukraińcy, Kazachowie, Uzbekowie.
Czcą, postrzegowali słowa.
No pokazali prawdziwą twarz, to takie hasła słyszałem, no.
Charakterystyka ukraińska. Chamstwo, bydło i naziści.
Nie mówmy ukraińska, bo na Ukrainie bardzo dużo uczciwych ludzi też mieszka.
Ale nie Ukraińców.
Ale tak, mówmy, rozdzielajmy, banderowcy.
Nie, to... Nie. Nie, Ukraińcy. Ukraińcy. Ukraińcy to są naziści.
Dużo, dużo Ukraińców ma pochodzenie rosyjskie, polskie.
Nie, to są mieszkańcy Ukrainy, a nie Ukraińcy.
Mieszkańcy, tak. No tak.
To rozróżniaj dwie rzeczy.
Oni się pewnego dnia obudzili na terytorium, tak.
Są Tatarzy, są Polacy, Grecy, Słowacy, Węgrzy.
Tak, tak. Macedończycy.
Do NATO i do Unii Europejskiej. I teraz jeszcze podchodzą pod Rosję. Czy pan widział jakieś bazy wojskowe rosyjskie w Ameryce Południowej? Czy w Ameryce? Nie ma. A Rosja cała jest otoczona bazami wojskowymi amerykańskimi. Rosja nigdy nikogo nie napadała. Nigdy nikogo nie napadała. Tak, niech pan się nie śmieje.
Ostatnio w lutym.
Tak, nie napadała.
Jakby, żeby jakby, rozumiem, że żeby zająć Donbas, jakby po co bombardować Kijów, żeby zająć Donbas, tego trochę nie rozumiem. Jakby rosyjska armia weszła dużo dalej niż Donbas, weszła
Ale kto bombardował Kijów?
Rosjanie?
Czy pan przyłącza się do tych, nie wiem, mediów takich amerykańskich, sionistycznych?
Ja widziałem rzecznika armii rosyjskiej. Widziałem rzecznika armii rosyjskiej, który powiedział, że zbombardowali Kijów i będą bombardować Kijów w odpowiedzi na ataki na Bełgorod i Kursk i Briansk.
Tak, ja nie widziałem tego, a poza tym bombardowanie odbywa się tylko miejsc, w których urzędują Azowcy i ci z UPA.
Więc... Dziękuję pięknie.
Proszę bardzo, dziękuję.
Słyszysz, jak się przedstawiają?
Tak? Mhm. Mhm.
Przedstawiają się właśnie ze świńskimi twarzami. No. Przykre to jest, że na cmentarzu takie rzeczy się dzieją.
Niech pan jedzie dupą pokręcić tam na Ukrainie, w Kijowie, w Lwowie, tak. Niech tam pójdzie pani. Niech pani tam pójdzie dupą pokręcić. Nie tutaj. Nie tutaj w miejscu.
Do roboty!
Nie tutaj w miejscu. Nie
Weźcie do roboty!
Nie. I nie będę słyszał.
Nie, ja do swojego kraju nie będę, ale pani przyjechała i pani panosi się tutaj.
Mordercą kurwa, kurwa! Wtedy hańba! Mordercą, kurwa! Hańba, kurwa! A kim? Na pewno nie
Zabijali ludzi, kurwa! 8 lat! Martano co oni, kurwa, nie ludzie ci!
Mordercy! Mordercy! Mordercy!
Stuknij się w głowie
Nie ma różnicy między ludźmi, kurwa!
i wytrzyj nos, wytrzyj nos, wytrzyj nos, wytrzyj nos, wytrzyj.
W Kijowie wojna, to
A kim? Na pewno nie wyzwoliciele! Mordercy jebani! Gwałciciele!
Ну хуёво быть тобой,
Tu jest Polska i my mówimy, kogo chcemy,
Na tym miejscu chłop, który nie dał twojemu ojcowi umrzeć, kurwa. Jakbyś nie było tych chłopów, to ty byś baranów, kurwa, dali pasła dla niego.
Ojca zajebali Rosjanie.
Chujowo być twoim ojcem w takim przypadku. Znaczy było za co? Znaczy było za co?
Mordercy, zbrodniarze, idźcie stąd. Tu jest Polska i ten pomnik wyleci w powietrze.
Nie ty stawiła, nie ty tobie decydować.
Prędzej pani się
Ja u siebie jestem.
Nie ja!
Chuj ci pokażę.
Ja cię teraz kurwa zabiję.
No pokażę.
Obrzydliwa ta Rosja jest dla całych państw, dla całym świecie.
Zaraz
On jest brzydki, nie jest szanowany, nic nie
Widziałem u mnie w domu
Nic nie zna ten pan,
I to wszystko, co masz powiedzieć, no to powiedz jeszcze to.
A nie
Nie ty decydujesz, nie ty decydujesz.
To jest
Wiesz, ale na razie wiesz, każdy ma prawo.
Tu jest cmentarz, tam nawet ukraińscy żołnierze są pochowani. No bez przesady. No tam Ukraińcy też są.
Tu żadnych zwłok nie ma. Ruscy się zaliczyli.
Ale poczytaj nazwiska, zobaczysz, że są ukraińskie.
A co robili Ukraińcy podczas II wojny światowej?
My składamy hołd poległym tutaj żołnierzom radzieckim, wśród nich byli Ukraińcy.
Składajcie w Moskwie. My nie chcemy tutaj Ruskich.
A co Ukraińcy podczas II wojny światowej?
No, A to część walczyła w szeregach Związku Radzieckiego i bandy UPA też były, tak.
Co na
Szuchewicz, Bandera.
No, co na Podlasiu zrobili? Wyrżnęli całą wieś.
Prezydent przecież nie sygnuje tych obchodów teraz.
Jebać Putina, mordercę, skurwysyna! Putin chuj! Putin chuj!